Witajcie moje kochane kabanowski, z tej strony Alia i witam Was w długo wyczekiwanym filmie, jak już widzicie po tytule Prawda czy wyzwanie? Ten film, a dokładniej zapowiedź, opublikowałam chyba już blisko rok temu, ale nie mogłam się po prostu zabrać do tego, żeby nagrać ten film. Dużo osób naprawdę czekało na niego, także w końcu, w końcu go nagrywam. Uwaga, mam przygotowane mnóstwo prawd i wyzwań, także na pewno wszystkiego nie uda mi się dzisiaj wykonać, także dajcie znać, czy chcielibyście może drugą część z tego filmu, bo jak widzicie, mnóstwo jest tego, także na pewno druga część, jak i nie trzecia, może z tego wyjść. Także ja już nie przeciągam i lecimy do wyzwań i pytań. Od razu zaznaczam, że te wyzwania i pytania to prosiłam Was, żebyście w komentarzu napisali. No i niektórzy pisali po prostu prawda i wyzwanie w jednym komentarzu, także ja będę się starać naprzemiennie, raz pytanie, raz wyzwanie, ale jeżeli się pojawi po prostu karteczka z obiema rzeczami, no to po prostu zrobimy oba naraz. A, no i jeszcze zapomniałam powiedzieć najważniejszego. Pytania będę odpowiadać w tej formie, a wyzwania będę robić na Star Stable. Także dobra, bez przedłużania, bo już za dużo gadam. Lecimy i losujemy pierwszą karteczkę. Dobra, tego jest mnóstwo, także weźmiemy sobie stąd karteczkę i zobaczymy, co tu mamy. Mamy od Zyrawka X wyzwanie. O, mamy wyzwanie i pytanie od razu. Wyzwanie. Kup wszystkie przekąski dla postaci w SSO. Te, co można w kawiarni kupić. Ok, czyli to jedzenie, które nasza postać nie potrafi jeść. I pytanie, ile razy w życiu musiałaś pisać do moderacji jakiejś gry, nie tylko SSO. No więc na pytanie już od razu odpowiadam. Do innej moderacji niż do SSO nie pisałam, a do SSO pisałam bardzo dużo razy i nawet kilkukrotnie pisałam o jednej sprawie, bo kiedyś Wam to mówiłam, ale po prostu zepsuła mi się gra. Utknęłam na platformie Darkcore i nie mogłam co z tym zrobić, bo zadania mi się totalnie pomieszały i zepsuły. No i nie miałam jak wrócić jakby do Jorviku, także o to pisałam mnóstwo razy, chyba z 10 maili do nich wysłałam o jedną sprawę. Oczywiście mi nie pomogli, samo się jakoś naprawiło, jakimś cudem, nie wiem, to był to dosłownie cud. No ale kilka razy pisałam, kilkanaście, kilkadziesiąt razy pisałam, nie pamiętam już ile, ale było tego sporo.
Dobrze, przechodzimy do następnej karteczki. Wezmę sobie teraz taką bardziej z dołu i zobaczymy, co tu jest. Mamy znowu pytanie i wyzwanie. Kurczę, bardzo dużo osób właśnie tak pisało, no a niestety nie miałam jak to rozdzielić, bo by tych karteczek było 2 razy więcej, także no niestety musiałam tak zrobić. Uwaga, pytanie i wyzwanie od MitzCook72. Pytanie, czego najbardziej boisz się w jeździectwie? W jeździectwie chyba najbardziej przeraża mnie to, że kiedyś będę mogła mieć taki upadek, oczywiście odpukać, że kiedyś będę mogła mieć taki wypadek, że no coś sobie zrobię poważnego, tak? I niestety ta moja przygoda z jeździectwem się skończy. Także no chyba najbardziej tego się boję, że coś sobie zrobię i po prostu moja przygoda z jeździectwem się skończy. Dobra, lecimy do wyzwania. Wejdź na dach w miasteczku Srebrnej Polany. <laughs> Widzicie, to było tak dawno, że jeszcze było dawne miasteczko Srebrnej Polany. No niestety tego wyzwania nie wykonam, bo teraz no nie da się, chyba się nie da, bo wiecie, ja dosyć długo już nie grałam, nie wchodziłam na SSO, także nie miałam kiedy obczaić, także no niestety wyzwania nie zrobię. Dobrze, kolejna karteczka, weźmiemy sobie teraz jakąś z góry. Nie wiem od kogo, bo przez przypadek odcięłam, ale będzie Wam tutaj się wyświetlało. Prawda, jaki był Twój największy przypał przy rodzicach albo w szkole? Powiem Wam, że ja mało miałam przypałów i nie pamiętam takiego jakiegoś największego, ale pamiętam, że kiedyś, ojej, ale wtedy się spaliłam ze wstydu. To było w zerówce. Kiedyś z takim moim kolegą wymyśliliśmy sobie, że będziemy sobie wyrywać włosy i przez cały dzień tak wyrywaliśmy te włosy, wyrywaliśmy i później miałam taką garść. I ta moja opiekunka, co była tam w tej zerówce, się zapytała, co ja tam mam. Schowałam to do kieszeni i później u babci wywaliłam tą całą garść włosów. Tak mi było wstyd za to. No to tylko to sobie przypominam. Bardzo mi to utknęło w pamięci i było strasznie głupie. Dlaczego ja sobie włosy wyrywałam? Nie mam bladego pojęcia, ale no to było to. No tak po prostu miałam.
Dobra, kolejne losujemy. Weźmiemy sobie teraz już bardziej z dołu. O nie, wypadło. Dobra, weźmiemy tą, co wypadła. Bierzemy ją. Znowu mamy pytanie i wyzwanie od Marwarki. Pytanie, jaki jest koń, którego kupna żałujesz? Jest jakiś koń, którego kupna żałujesz? Jejku, czytać nie umiem. W SSO jest sporo koni. Jest, bo kiedyś, no wiecie, jednak miałam też troszeczkę inny gust. Kupiłam takiego magiczniaka złotego, to są te już starsze takie magiczniaki. Nie podoba mi się ten koń, a że kiedyś tak bardzo, bardzo oszczędzałam starcoinsy i cały czas jak tylko mi się coś uzbierało, no to kupowałam kolejnego konia. No to te starcoinsy były bardzo cenne dla mnie. No i właśnie strasznie żałowałam, że kupiłam właśnie tego złotego magiczniaka, który no nie podoba mi się za bardzo. Dobra, wyzwanie. Kup konia, na którym siedzi osoba obok ciebie. O no proszę, zalogujemy się na SSO i zobaczymy, jaki koń pierwszy mi się pojawi. Oczywiście, jeżeli to będzie koń, którego już mam, no to nie będę go kupować, no bo bez sensu. Ale jeżeli będzie to jakiś inny koń, to oczywiście wyzwanko zrobię. Lecimy dalej, nie zwalniamy, bo mi super idzie. Już mamy 4 karteczki za sobą. Dobrze, losujemy. Tu mam taką karteczkę, którą przez przypadek przecięłam, także może sobie tą wezmę, bo jest taka niezbyt ładna. Od Monster SSO. Przepraszam, Monster, że Ci skrzywdziłam karteczkę. Wyzwanie i mamy pytanie?
O, mamy pytanie, dobra. Pytanie, czy będziesz w te wakacje na jakimś obozie jeździeckim, czy coś? Co do obozu jeździeckiego, to jak wiecie, ja co roku jeździłam do stajni Equistro w Wierzawicach. Nie wiem, czy w tym roku, tak, w tym roku, nie wiem, czy w tym roku pojadę, no bo jednak te ceny strasznie idą do góry, plus mam Liwię, także nie wiem, czy pojadę. Chciałabym na jakiś, po prostu jakiś obóz jechać, ale jeszcze to nie jest pewne, także nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Zobaczymy, jakie będą ceny. Janusz, polski Janusz po prostu, no ale niestety tak to już jest. I wyzwanie, wskocz na dach MSP i <laughs> zacznij śpiewać, ona by tak chciała. Ojejku, ale to jest kilka wyzwań, dobra. To pierwszego niestety nie uda mi się zrobić, no bo jednak wiecie, nie ma MSP już normalnego. Pojedź do DZW, ustań w bramie, stań w bramie i zacznij pisać na pogadaj wiosna wchodzą na cześć bliżej uje i jesień. Wchodzą do DZW, jedź tempem, aby był lepszy efekt. I tak z 5-6 razy, a najlepiej, żeby ktoś cię zauważył. Okej! Ej, fajne pytanie, w sensie fajne wyzwanie, bardzo kreatywne, naprawdę takiego jeszcze nie widziałam. Śmieszne, mam nadzieję, że ktoś będzie tam obok, żeby był lepszy efekt. <laughs> Także lecimy pisać wiosna i jesień. Mam nadzieję, że taki odcinek Was nie zanudzi, ale naprawdę bardzo dużo osób o niego pytało, także chciałam po prostu go nagrać, żeby było w końcu coś innego niż pogadankowe filmiki. Dobra, mamy z dołu jakąś taką dosyć sporą. Od Melisowe. Znowu pytanie, wyzwanie. Pytanie, czy twoi znajomi też grają w SSO? Mam kilka osób, znaczy się gram... Co? Znam kilka osób, które grają w Star Stable oczywiście, ale nie utrzymuję z nimi takiego stałego kontaktu. I wyzwanie, podejdź do randomowej osoby i zapytaj się, czy może pożyczyć Ci konia. Standardowe wyzwanie oczywiście, żeby z siebie klauna zrobić. Dobrze, wykonam je oczywiście z miłą chęcią. No i lecimy dalej.
Dobra, kolejna karteczka, taka sobie na wierzchu leżała, także zobaczymy, co tutaj mamy i od kogo mamy. Lea. Pytanie. Co lubiłaś robić najbardziej w dzieciństwie? W dzieciństwie, no, oczywiście dużo czasu spędzałam na zewnątrz. Ja się bardzo lubiłam bawić w tak zwane wróżki z moją siostrą. Brałyśmy patyki. Miałam też kiedyś śliwkę? Wiecie, to drzewo, co ma śliwki. Udawałyśmy, że po prostu te śliwki możemy jeść jeden raz dziennie i że to jest nasz taki mały eliksir, dzięki któremu żyjemy i wiecie, tak z patykami latałyśmy i się bawiłyśmy. To najbardziej pamiętam z dzieciństwa. Oczywiście były jakieś inne gry, takie podwórkowe, ale no nie pamiętam niestety za bardzo jakie. Kolejna karteczka bez przedłużania, żeby to szybciutko i sprawnie szło. Otwieramy i mamy tak. Christine Farhome. Wyzwanie. Ono, dwa wyzwania nawet. Pojedź na kucu do jakiejś osoby z wysokim koniem i zapytaj, jakie antybiotyki daje swojemu koniu, że jest taki duży. Bardzo ciekawe wyzwanie, jeszcze takiego nie słyszałam, nie widziałam, także bardzo fajnie, bardzo chętnie je wykonam. A drugie wyzwanie to może już sobie podarujemy, bo już mamy sporo tych wyzwań. Nie chcę, żeby odcinek trwał godzinę, także jedno wyzwanie na pewno mi starczy. Lecimy dalej.
It's the dream.
Dobra, i chyba już to będzie ostatnia karteczka. Uwaga, ostatnia karteczka. Weźmiemy sobie tak ze środka. O, na przykład karteczka od Sani. Pytanie i wyzwanie od razu. Pytanie, ile nagrywasz już dla nas? Ojejku, w lutym, 3 lutego będą 4 lata. Jest to kupa czasu, naprawdę kupa czasu. Zaczęłam nagrywać, jak miałam 12 lat. No wow, strasznie szybko to przeleciało, nawet nie pamiętam kiedy. I wyzwanie, ubierz się na niebiesko-zielono. Tak wiem, prestiż. I pisz na czacie, jestem jagódką.
Jestem jagódką. Dobra, będę jagódką. Bardzo fajne też wyzwanie. Ogólnie bardzo fajne wyzwania mi się trafiły w tej turze.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki.
No i dajcie znać, słuchajcie, czy chcecie resztę, bo tego jest mnóstwo, więc dajcie znać, czy byście chcieli. Ja oczywiście poczytam wasze komentarze i się dowiem, czy byście chcieli drugą część albo i nawet trzecią, bo no jest tego jeszcze sporo. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał, że to, że troszeczkę wplątałam w to SSO, że też Wam się to spodobało, bo jak mówiłam, chcę troszeczkę ograniczyć SSO, ale nie wyłączyć go totalnie. Także mam nadzieję, że Wam się taki odcineczek spodobał. Oczywiście pamiętajcie o wbijaniu na Instagrama, tu macie mojego Instagrama, tam się dosyć dużo dzieje, także zapraszam. Oczywiście łapeczki w górę, subskrypcje z dzwoneczkiem, komentarze. No i do zobaczenia, do następnego filmu.